Cześć YouTube, witam w kolejnym odcinku. Dziś na moim warsztacie bardzo ciekawy i kompleksowy projekt oparty o model McLarena GT3. Na końcu materiału będzie również część bonusowa. Zapraszam. Tak jak wspominałem, na warsztacie model McLarena w wersji wyścigowej z serii GT3. Jest to model MP4 12C. Konkretna wersja pochodząca z 24-godzinnego wyścigu na torze Spa oraz biorący samochód udział w wersji wyścigów BLACKPAIN. Czemu o tym mówię? Ponieważ nazwa BLACKPAIN będzie w najbliższym czasie dość często pojawiać się w moich materiałach. Co do samego modelu i pudełka, tutaj dość podstawowe informacje, jak model wygląda w różnych rzutach oraz jak przedstawiają się kalkomanie. Pudełko w zasadzie nie zdradza nam większych szczegółów dotyczących zawartości, dlatego zobaczmy, co jest w środku, ponieważ jest to dość ciekawy model. W środku oczywiście elementy do budowy. Tu akurat mamy elementy bezbarwne. W moim odczuciu wykonane bardzo starannie. Nie widać tutaj żadnych skaz. Wszystko jest naprawdę bardzo klarownie wykonane. Elementy wnętrza. We wnętrzu zatopione też części silnika. Na tej samej wyprasce mamy kierownicę charakterystyczną dla serii GT. Fotel kierowcy. I co do fotela, to jeszcze wrócimy do tematu, ponieważ w zestawie jest również drugi fotel. Elementy podwozia. Nic jakiegoś nadzwyczajnego, wszystko ładne, klasyczne. Zintegrowany z podwoziem dyfuzor. Wszystko naprawdę bardzo ładnie wykonane. Tutaj mamy elementy klatki, ospoilerowanie, części układu dolotowego. To, o czym wspominałem, czyli wersja 24-godzinnego wyścigu w Spa, charakteryzuje się również tym, Że samochody biorące udział w 24-godzinnych wyścigach mają jeszcze dodatkowe oświetlenie. I tak też jest w tym przypadku. Tu mamy właśnie ten dodatkowy reflektor, który w przypadku McLarena znajduje się właśnie na środku maski. Co mamy dalej? Dalej mamy nadwozie, opony, felgi. Tutaj sobie może zajrzymy do środka bezpośrednio. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że ten element tu już chyba widziałem. Chromowany. Czyżby był dwa razy? No cóż, później się zobaczy. Samo nadwozie. Jak widzicie, jest zabezpieczone bardzo dokładnie, ponieważ jest tutaj dużo otwartych przestrzeni, wlotów powietrza. No tutaj producent naprawdę szacun, dodał nadlew plastikowy, który zabezpiecza i usztywnia całość w transporcie. Co do samego odlewu, no drodzy Państwo, na chwilę obecną po pierwszym podkładzie to się wszystko zweryfikuje, natomiast na chwilę obecną, z tego co widzę, jest to najlepiej wykonany odlew, z jakim miałem kiedykolwiek do czynienia. Nie widzę tu żadnych skaz, nawet tych takich najbardziej oczywistych i najczęściej występujących, czyli form podziału. Naprawdę mistrzostwo świata i okolic. Na chwilę obecną odlew numer 1 na całej liście. Opony, oczywiście sliki. Tu akurat nie ma zaskoczenia. Fotel, właśnie, wspominałem, że jest też drugi fotel. Akurat do tego samochodu jest jeszcze dostępny fotel taki bardziej zabudowany, z ochroną na głowę kierowcy. Felgi. Felgi w kolorze, można powiedzieć, takim gunmetalowym. Bardzo też ładnie wykonane. Są widoczne wentyle. Ośrubowanie też jest bardzo precyzyjnie wykonane. To jest element chromowany właśnie reflektorów. Też ładnie wszystko zrobione. Drzwi oraz kilka elementów aerodynamicznych. Wycieraczka, lusterka.
I teraz to, co zdziwiło mnie po pierwszym takim wypakowaniu. No, nie chodzi o kalkomanię, która jest dość oczywista. Tutaj fajny ukłon, ponieważ opony wyścigowe Michelina mają no, większe takie grafiki, nawet kolorowe, więc to będzie też fajnie wyglądać. Ale druga część jest bardzo ciekawa. Natomiast są tutaj elementy fototrawione. Są też maski na szyby. Natomiast najbardziej mnie zdziwiły właśnie te elementy fototrawione. Są tu tarcze hamulcowe, kilka wlotów powietrza, elementy wnętrza jak pedały, czy też kilka elementów aerodynamicznych. To są chyba boczne skrzydła do spoilera przedniego, spinki. Wszystko również pokazane na dołączonej instrukcji właśnie dotyczącej elementów fototrawionych. Są też elementy pasów. Właśnie, elementy pasów. To nie byłbym sobą, gdybym nie zajrzał, czy są pasy. Korzystając z okazji, zobaczymy. No nie, pasów nie ma. Co na to sama instrukcja? Chyba nic nie mówi. Jak wykonać pasy. Pam, pam, pam. No nie, nie mówią. Przynajmniej nie widzę, jak zrobić pasy, ale jest informacja, że ma być to element 20 mm. Coś chyba tutaj nie za bardzo. Może chodzi o długość? To wyjdzie w praniu. Na pewno będzie materiał z budowy, więc tym się nie przejmujcie. Do tego jeszcze wrócimy. Oczywiście instrukcja obsługi, zawierająca też schemat wszystkich wyprasek wraz z elementami, które są jak gdyby poza nawiasem, czyli akurat w tym przypadku nie będzie używany stokowy czy też seryjny fotel, ponieważ dołączony jest ten lepsiejszy. Instrukcja bardzo szczegółowa, oczywiście zawierająca informacje o malowaniu, o kalkomanii.
Części jest w moim odczuciu całkiem sporo i to wymaga też obszernej instrukcji obsługi, która w tym przypadku zamyka się na 14 etapach, na których, jak widać, nie brakuje elementów. To nie jest tak, że jeden etap to jest tam jedna, dwie części, tylko na jeden etap przypada całkiem spora ich ilość, więc tutaj naprawdę ukłon w stronę Fujimi. Tyle, jeśli chodzi o model samego McLarena w wersji GT3 24-godzinnego wyścigu Spa. Teraz wspomniany materiał bonusowy. Wspomniałem o materiale bonusowym i oto jest. O co chodzi dokładnie? Wspomniałem o tym, że w zestawie są elementy fototrawione, ale na tym postanowiłem, że nie będę kończyć. Chciałbym ten model zrobić w wersji takiej, powiedzmy, że jednak bardziej wypasionej i dołożyć starań i też kilku dodatkowych szczegółów zwiększających jego atrakcyjność. I tu pojawia się dedykowany zestaw części stworzony przez firmę Hobby Design. Jest to takie pudełeczko, niczym nie wyróżniające się. Oczywiście grafika na froncie mówi, co jest w środku. Jest to kompletny pakiet dodatkowych części dedykowanych właśnie do tego modelu. Mamy tutaj różnego rodzaju najmniejsze części, takie jak złączki, przyciski. Podejrzewam, że tutaj są też jakieś, może nawet i wentyle, kilka nitów. Wszystko jest oczywiście opisane w obszernej, gigantycznej wręcz bym powiedział, instrukcji jak na tego typu części. Wszystko jest dość gęsto skomasowane. To, co mnie cieszy, to to, że tarcze hamulcowe będą zrobione warstwowo, jakby z pełnym takim odwzorowaniem. Są też elementy kierownicy, dodatkowe elementy dyfuzora. No i jednak tu się nie ma co oszukiwać. Części odlane z plastiku no, charakteryzują się pewnego rodzaju jednak niedokładnością i tą dokładność niekiedy możemy uzyskać tylko stosując metalowe elementy, tak zwane fototrawione. Są wloty powietrza, są części chłodnicy, więc no naprawdę będzie tutaj dużo dłubania. Tych części jest ogrom.
Czy da się zajrzeć tutaj do środka? Pewnie się da. Ta paczuszka jest całkiem ciężka. Jest tu naprawdę dużo, dużo metalu. Są elementy pasów. O, tak jak tutaj. Elementy spinek maski, elementy zawierające logotypy McLaren. Nie wiem, czy to kamera chwyci. O, może i chwyci. Naprawdę super zdetalizowany zestaw. Ramki świateł, jakieś jeszcze dodatkowe spinki. To są chyba elementy, które znajdują się na zaciskach hamulcowych. Właśnie wloty powietrza oraz też element tylnego zderzaka, z którego wychodzą rury wydechowe, wspomniane tarcze hamulcowe, ale tylko ich część, ponieważ druga część znajduje się na tej ramce. Są też wspomniane elementy aerodynamiczne, tak zwane wargi, czy też skrzydła, spinka holownicza. Naprawdę super zestaw. Ale na tym nie będzie koniec. Postanowiłem też wzbogacić całość kalkomaniami karbonowymi od firmy R Decals Racing. Nie, Decals Racing, przepraszam. I tego surowca jest również sporo, ponieważ są to dwa duże arkusze pełne karbonu. To jest element na pewno na fotel. Reszta no to są spoilery, czy też inne elementy właśnie karbonowe. Będzie sporo roboty, sporo zabawy, ale mam nadzieję, że będzie warto. Postaram się wszystko dokumentować i pokazać Wam, podzielić się wszystkim. Mam nadzieję, że ten model pojawi się na warszawskiej Babarybie. Natomiast na pewno pojawi się na festiwalu modelarskim w Bielsku Białej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do dalszego śledzenia mojego kanału. Cześć!